Siemano, z tej strony MinecraftBlow, a to jest filmik z okazji pięćdziesięciu pięciu tysięcy widzów. I z tej także okazji wyszedłem na dwór. Oczywiście, że nie, nie z tej okazji. Po prostu chciałbym wam ogłosić konkurs z tej okazji, ponieważ pięćdziesiąt pięć tysięcy widzów to jest naprawdę wielka liczba, za którą wam strasznie dziękuję. I teraz, szczerze mówiąc, tak sobie wypisałem tutaj zasady i nagrody i nie wiem, od czego zacząć. Może zapytam taty. Tato, od czego zacząć? Od nagród czy od zasad?
Nagrody.
Dobrze. No to zacznijmy od nagród. To tak, nagrody są cztery za cztery miejsca. Pierwsza osoba wybiera sobie nagrodę, następnie druga wybiera sobie to, co zostało, trzecia z-, wybiera sobie to, co zostało, no i czwarta wybiera, wybiera, no otrzymuje tą ostatnią nagrodę. Więc pierwsza nagroda to jest dwadzieścia pięć euro do wykorzystania w sklepie JINX. W tym sklepie kupicie sobie, nie wiem, kubek z Minecrafta, yy, koszulki z Minecrafta, także są jakieś tam gadżety o tematyce Call of Duty Black Ops, więc myślę, że wszystkich to zaciekawi. Kolejną nagrodą to jest dowolna gra ze Steama o wartości stu dwudziestu złotych, czyli trzydzieści sześć dolarów, trzydzieści euro. No i kolejna podobna nagroda, już przedostatnia, to dowolna gra ze Steama o wartości tym razem pięćdziesiąt złotych, czyli piętnaście dolarów lub trzynaście euro. Sorry, że tak zerkam, ale nie jestem pewien, więc muszę się upewnić. No i ostatnia nagroda, bez tego konkurs nie mógłby się odbyć, oczywiście Minecraft Gift Code. No, więc to tyle nagród. Nagrody nie są jakieś super drogie, ale moim zdaniem liczy się to, że te nagrody są ode mnie, dla was od serca. I to jest chyba najważniejsze, nie liczy się, czy to jest, nie wiem, za trzy tysiące czy za pięć. No, więc myślę, że to docenicie. No i teraz najważniejsze, czyli zasady konkursu. Zasada pierwsza, czyli taka najoczywistsza, to zasada, że musicie być widzami mojego kanału, subskrybentami, czyli musicie kliknąć tutaj przycisk tutaj. Gdy już to macie zrobione, to teraz najważniejsze, co jest w konkursie, czyli te zasady główne. Więc od jutra do pierwszego lipca w moich filmach z boku będą pojawiały się literki. Będzie tych literek dziesięć, będą to dwa słowa po pięć literek. W tych kolejnych filmach będą się te literki pojawiać. Nie będzie to, że w każdym filmie na pewno się pojawi literka. W jednym filmie może być literka, w jednym może nie być literki. Te literki będą kolejno już ustawione, więc wy sobie to zbieracie do tego pierwszego lipca i gdy już zbierzecie wszystkie literki, te dziesięć literek, wchodzicie na stronę, która aktualnie jest zablokowana. Oczywiście możecie spojrzeć sobie już na nią, czyli konkurs kropka minecraft blow kropka p l i tam macie trzy pola. Pierwsze pole to jest nick z YouTube'a, czyli to już oczywiste.
No i dwa pola to są pierwsze, pierwsze słowo, no i drugie pole to jest drugie słowo. Od razu mówię, że jest takie zabezpieczenie, że tylko raz możecie wpisać hasło, żeby nie było po prostu takiej sytuacji, że będą sobie, będziecie sobie tworzyć konta i będziecie na różne niki dawać zgłoszenia. No i będziecie mogli składać swoje zgłoszenia do trzeciego lipca. No i po tym trzecim lipcu ja wylosuję zwycięzców, czterech zwycięzców. No i będzie to wszystko udokumentowane jakimś filmem. Ja zresztą to wszystko wrzucę i mam nadzieję, że wam ten konkurs się spodoba. No więc nie zapomnijcie o łapce w górę, wtedy będę wiedział, czy chcecie takie konkursy, czy jednak nie zupełnie nie chcecie po prostu tych konkursów, ponieważ ja to głównie robię dla was. Więc ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, czyli jutro, w niedzielę, w top dziesięć. No więc do usłyszenia, trzymajcie się, hej!